Odcinek taki jak ten jest po prostu niezbędny, aby wprowadzić was te całe uniwersum wymyślonej piłki nożnej. A raczej coś na wzór piłki nożnej, ponieważ no wszystko opiera się na piłce nożnej w tej mojej serii. Są kluby piłkarskie takie jak w rzeczywistości, są turnieje, ale do tego później przejdziemy, oraz tworzenie kart na podstawie FIFA Ultimate Team, aczkolwiek w składach jest po siedmiu piłkarzy w składzie wyjściowym. Bramkarz, dwóch obrońców, środkowy pomocnik, lewy, prawy pomocnik oczywiście oraz napastnik. Sam nie wiem, czemu akurat siedmiu piłkarzy w wyjściowym składzie, może dlatego, abym miał po prostu mniej do ogarnięcia, bo i tak już w tym momencie cała moja baza piłkarzy wynosi całe siedem tysięcy dwudziestu sześciu zawodników. Ale zanim przejdziemy dalej, mam dla was jedną małą prośbę. Jeżeli już zobaczycie cały ten odcinek, czy chociaż połowę, czy część i uznacie, że jednak warto e, mnie jakoś wesprzeć, zmotywować do działania, to zostawcie koniecznie subskrypcję, ale koniecznie z dzwoneczkiem. Na tym dzwonie naprawdę bardzo mi zależy, ponieważ tą serię dość długo będzie się robić, wszystkie te grafiki i będzie się ona pojawiać po prostu nieregularnie. Nie mogę wam zagwarantować, że na przykład w sobotę o dwunastej pojawi się nowy odcinek. E, po prostu do tego trzeba mieć chęci, bo chęci to jest najważniejsze i dlatego mi na tym zależy, abyście zostawili, abyście na pewno dostali powiadomienie i na pewno zobaczyli ten odcinek. Oraz jeśli chcielibyście być jeszcze bardziej na bieżąco, co by mnie bardzo uszczęśliwiło, to koniecznie wbijcie do opisu do e, grupy facebookowej wymyślonej wymyślonej piłki. Tak jak wspominałem wcześniej, na sezon dwa tysiące dziewiętnasty jest siedem tysięcy dwudziestu sześciu piłkarzy. Tak, każdy rok to jest po prostu osobny sezon, aby nie miał, nie wiem, kłopotów czy problemów, aby ustalić, jaki wiek ma dokładnie w danym sezonie dany piłkarz, bo prawda, no ktoś się urodzi w jakimś tam miesiącu, zacznie się jakiś inny sezon, więc ten wiek może być taki różny po prostu, a chcę mieć wszystko ładnie uporządkowane, więc po prostu e, im jest, co jest nowy sezon, to po prostu zawodnik jest starszy. Klubów w moim uniwersum jest osiemdziesiąt, sześćdziesiąt osiem z Europy, no i kadra każdego klubu składa się z dwudziestu jeden piłkarzy, czyli siedmiu zawodników w wyjściowym składzie, siedmiu zawodników jako rezerwowi i siedmiu zawodników jako juniorzy i jakby to są trzy jedenastki po prostu. No i oczywiście jeżeli będzie popyt na tą serię, to znaczy jeżeli będzie duża oglądalność, jeżeli będziecie zostawiać dużo łapek w górę, no to oczywiście w kolei co sezon będę dodawać po prostu nowe zespoły, aby było jeszcze ciekawiej. Skoro mowa o klubach, to warto wspomnieć o mojej wymyślonej Lidze Mistrzów, e, która składa się z trzydziestu dwóch zespołów, czyli po osiem grup, e, po cztery, e, po cztery kluby. Zastanawiacie się pewnie, jak przebiegają kwalifikacje do tej Ligi Mistrzów. Losowo, kompletnie losowo, jak widzieliście wcześniej, yy, prowadzę ranking zespołów. No i zespoły z miejsca jeden trzynaście na sto procent wystąpią na następnej edycji Ligi Mistrzów. Wśród zespołów czternaście trzydzieści losuję cztery zespoły, które no niestety będą musiały odczekać minimum sezon aby wystąpić w kolejnej edycji Ligi Mistrzów. No a reszta zespołów z miejsc czternaście trzydzieści kwalifikuje się bezpośrednio. No i w takim przypadku mamy dwadzieścia sześć zespołów, a sześć kwalifikuje się w barażach. Wśród zespołów trzydzieści jeden czterdzieści sześć losuje sześć zespołów, które są rozstawione, a z miejsc czterdzieści siedem osiemdziesiąt losuje, losuje ich rywali. No oczywiście kluby znajdujące się poza Europą no, no nie wchodzą w te kwalifikacje. Drużyny rozgrywają ze sobą spotkania, a zwycięzca dwumeczu po prostu kwalifikuje się do e, Ligi Mistrzów. No i cóż, muszę wam powiedzieć, że Ligę Mistrzów rozgrywałem tylko raz. W sezonie dwa tysiące osiemnastym zazwyczaj, a jakie zazwyczaj, no zawsze skupiałem się na e, mistrzostwach kontynentalnych oraz mistrzostwach świata, e, no ale do tych rozgrywek no po prostu przejdziemy później. Zresztą cały ten sezon dwa tysiące osiemnasty był mega testowy, wprowadziłem wiele zmian, aby po prostu to wygląda jak najbardziej sensowniej. No i też myślę na tym, że całkiem możliwe, że po prostu zmienię sposób kwalifikacji się tych zespołów do Ligi Mistrzów, bo jednak dużo zespołów jakby nie bierze udziału nawet w jakiejś tam, nie wiem, pierwszej rundzie, więc nawet nie mają z automatu e, awansować i muszą zdać się na los. No ale dobra, na razie niech tak będzie. Zobaczymy, co nam przyniesie przyszłość, bo całkiem możliwe, że nikt tego nie będzie po prostu oglądać i w sumie będę mieć na to wywalone, jak będą się kwalifikować zespoły. No ale wracając, w poprzedniej edycji Ligi Mistrzów e, tą właśnie wygrał Manchester United, pokonując w finale F C Barcelonę. A do półfinału dotarł Olympique Lyon oraz Legia Warszawa. Tak, polski zespół w półfinale Ligi Mistrzów, ale do poziomu polskiej wymyślonej piłki przejdziemy już za chwilę. Kadra Polski w rankingu reprezentacyjnym jest na wysokim czwartym miejscu, no i powiecie sobie, że boostuję Polskę, bo po prostu jestem Polakiem. Otóż nic bardziej mylnego, ponieważ tworząc pierwszy ranking, Polska była dopiero na czternastym miejscu i w ogóle do pierwszej mistrzostw świata Polska się nie zakwalifikowała, więc to spowodowała, że spadła na aż dwudziestą czwartą pozycję. Chciałem, aby Polska była drużyną no więcej niż średnią, ale żeby po prostu nie zaliczała się do tego absolutnego topu światowego. No ale jako, że iż tworzę tą serię opierającą się w dziewięćdziesięciu ośmiu procentach na losowości, tak się złożyło, że Polska dostała całkiem niezłą kadrę i potem odniosła niezłą, niezłe sukcesy na arenie międzynarodowej, w Mistrzostwach Europy czy po prostu Mistrzostwach Świata. Skoro już o drużynach międzynarodowych mowa, no to wypadałoby przedstawić, kto co wygrał w danym roku. Zacznijmy od Mistrzostw Świata. Zacznijmy od tych najbardziej aktualnych. W dwa tysiące szesnastym roku na Mistrzostwach Brazylii wygrała Panama, na drugim miejscu Anglia, na trzecim Nigeria i na czwartym Wenezuela. Możecie się teraz lekko zszokować, bo jak Anglię jeszcze można zrozumieć w, W czwórce najlepszych zespołów na świecie. No tak, Wenezuelę, Nigerię i tym bardziej Panamę wygrywającą Mistrzostwa Świata to już średnio. Tworząc wymyśloną piłkę chciałem, aby to nie było to samo w stu procentach, co widzimy po prostu na co dzień. E, tutaj w mojej wymyślonej piłce drużyny, które na co dzień w piłce nożnej są średnie albo słabe, no tu po prostu mogą być naprawdę dobre albo jednymi z lepszych. W drugą stronę to też działa. Niemcy są dosyć średnią drużyną w Europie. No są dobrzy, ale nie są też po prostu najlepsi. No taka Polska, jaką chciałem zrobić po prostu. No ale okej, przejdźmy dalej. W dwa tysiące dwunastym roku w Stanach Zjednoczonych wygrała Jamajka, na drugim były Włochy, na trzecim Panama, na czwartym Nigeria. W dwa tysiące ósmym w Tajlandii wygrała Polska, na drugim Tunezja, na trzecim Panama, no i na czwartym Senegal. Te mistrzostwa świata były bardzo dziwne. No naprawdę musicie uwierzyć, że sam byłem w szoku, kiedy poznawałem wyniki i sobie to wpisywałem do swojego notatnika. Na tych mistrzostwach los głównie sprzyjał Polsce i Tunezji. No i pierwsze mistrzostwa świata, jakie przeprowadziłem, były w Norwegii, no i wygrała je Hiszpania, na drugim miejscu była Panama, na trzecim Chorwacja, a na czwartym Brazylia. Mistrzostwa świata już za nami, więc pora przejść do mistrzostw kontynentalnych, no i zaczniemy od tych najsłabszych, czyli mistrzostw Azji. W dwa tysiące osiemnastym roku gospodarzem był Singapur, no i turniej wygrała Korea Południowa, na drugim był gospodarz, czyli Singapur. No i to było naprawdę wielkie szczęście tej drużyny, oni w ćwierćfinale i półfinale wygrali po karnych, jakoś przeciwnicy nie, nie potrafili im strzelić tej bramki, no i tak się złożyło, że są na drugim miejscu. I też taka ciekawostka, o której zapomniałem wspomnieć, że finaliści mistrzostw kontynentalnych na sto procent znajdą się na następnych mistrzostwach świata, więc no Singapur zakwalifikował się też automatycznie do mistrzostw świata, więc no niesamowity, niesamowity sukces tego małego azjatyckiego kraju. No ale wracając już do tych mistrzostw świata, na, dru-, na trzecim miejscu była Arabia Saudyjska, a na czwartym Chiny. W dwa tysiące czternastym roku gospodarzem była Japonia i wygrał je Katar. Też naprawdę niesamowity, niespodziewany zwycięzca. Katar z roku na rok zaliczał coraz większe postępy w wymyślonej piłce. Pneli się? Plisi? Pneli? Pneli chyba się, tak powinno się mówić. W rankingu reprezentacyjnym coraz wyżej, kadrę też mają coraz lepszą, no ale nikt się po prostu nie spodziewał, że wygrają te mistrzostwa. Na drugim miejscu była Arabia Saudyjska, na, czwart-, na trzecim Chiny, a na czwartym Filipiny. dwa tysiące dziesiąty rok, gospodarz to były Chiny, no i w mistrzostwa wygrała Korea Południowa, na drugim miejscu był Iran, na trzecim Japonia, na czwartym Chiny. No i rok dwa tysiące szósty, gospodarz Katar, e, zwycięzca to Arabia Saudyjska, na drugim miejscu Japonia, na trzecim Katar i na czwartym Australia. To by było na tyle, jeśli chodzi o Azję, no to teraz pora przejść do Afryki. dwa tysiące osiemnasty gospodarz Senegal, e, no i turniej wygrała Tunezja, drugie miejsce Senegal, trzecie Algieria i na czwartym Demokratyczna Republika Kongo. dwa tysiące czternasty rok Tunezja, zwycięzca Nigeria, na drugim Senegal, na trzecim Maroko, a na czwartym Demokratyczna Republika Kongo. dwa tysiące dziesiąty to był Egipt i zwycięzca znów Nigeria, na drugim Egipt, na trzecim Senegal i czwartym Togo. No i dwa tysiące szósty Algieria, zwycięzca Nigeria, na drugim miejscu Senegal, na trzecim Maroko, a na czwartym Demokratyczna Republika Kongo. Jak widzimy, w Afryce głównie dominuje Nigeria, która zwyciężyła te mistrzostwa trzy razy z rzędu, oraz Senegal, który za każdym razem był na podium, z czego aż trzy razy przegrywając mecz finałowy. Pora teraz przejść do mistrzostw obu Ameryk, czyli turnieju Ameryki Północnej i Południowej. W dwa tysiące osiemnastym roku gospodarzem była Kanada, no i turniej zwyciężyła Kuba, na drugim miejscu był gospodarz, czyli Kanada, na trzecim Wenezuela, na czwartym Peru. dwa tysiące czternasty to Argentyna, zwycięzca Panama, na drugim miejscu U S A, na trzecim Jamajka, na czwartym Kuba. dwa tysiące dziesiąty to Meksyk, no i gospodarz wygrał cały ten turniej. To też była naprawdę bardzo duża niespodzianka, ponieważ no, na przyszłych e, mistrzostwach obu Ameryk, e, nawet nie jestem pewien, czy Meksyk był, aż sobie sprawdzę. Mam tutaj cały zeszyt. Na początku w zeszycie to było wszystko robione, a teraz na komputerze, nie? Nowocześnie. No dokładnie, Meksyk nawet się nie zakwalifikował, no. No ale wracając jeszcze do tego turnieju, na drugim miejscu była Peru, na trzecim Kanada, na czwartym Trinidad i Tobago. No i pierwsze mistrzostwa obu Ameryk były w Peru, no i wygrał je Salwador i to był mega, to była mega niespodzianka. Zrobiłem miliard tych losowań, tych zespołów, tych turniejów i nigdy nie <laughs> widziałem takiego czegoś. W sumie to był jeden z pierwszych turniejów, ale potem już nigdy nie widziałem, żeby jakiemuś zespołowi tak los sprzyjał. Naprawdę, oni grali... Oni w ćwierćfinale na trzy możliwe bramki, jakie mogli zdobyć, to strzelili trzy i wygrali dwa trzy z Peru. Z Salwadorem, Boże, z Argentyną wygrali jeden do zera. No, Argentyna miała, nie wiem ile miała możliwych bramek do zdobycia, ale zakładam, że siedem i nie strzelili żadnej. No i znowu w finale, znowu trzy bramki wpakowali, wygrali z Panamą trzy do dwóch. No i też naprawdę niesamowity fart tego zespołu. I potem chyba się nawet nigdy nie zakwalifikowali dalej. Ale wracając, na drugim miejscu Panama, tak jak wcześniej wspominałem, na trzecim Brazylia i na czwartym Argentyna. Ameryka Północna i Południowa zaraz po Europie najbardziej liczą się na arenie międzynarodowej. Do drużyn z absolutnego topu zaliczają się takie drużyny jak Panama, U S A czy Jamajka, czy trochę mniej Peru, Brazylia czy Argentyna. No i przejdźmy do tego, co tygryski lubią najbardziej, a mianowicie do Mistrzostw Europy. W dwa tysiące osiemnastym roku gospodarzem była Francja, no i turniej zwyciężyła Hiszpania, pokonując w finale Włochów, na trzecim były, były Niemcy, a na czwartym Walia. Niemcy, Walia to też było spore zaskoczenie. Ogólnie ten turniej był bardzo dziwny, jeżeli chodzi o faworytów. Anglia na przykład y, E, jako wicemistrz nie wyszła z grupy. Polska zresztą tak samo strasznie słabo, słabo zagrała. dwa tysiące czternasty rok to był, gospodarzem była Szwecja, no i cały ten turniej wygrała Polska, pokonując Hiszpanię. Na trzecim miejscu była Francja, na czwartym Szwecja. dwa tysiące dziesiąty rok Włochy, no i cały ten turniej zwyciężyła Słowacja. No i od tego czasu Słowacy zaliczyli naprawdę na niesamowity progres, jeżeli chodzi o swoją piłkę. E, Teraz są naprawdę liczącą się reprezentacją. Wcześniej była zdecydowanie mniej, no ale no tego czasu no, zrobili naprawdę niesamowity postęp. Na drugim miejscu Polska, na trzecim Francja, na czwartym Szwajcaria. No i organizatorem pierwszych mistrzostw Europy w dwa tysiące szóstym roku były Czechy. No i ten turniej wygrała Hiszpania, na drugim roku, na drugim miejscu były Włochy, na trzecim Polska, a na czwartym Finlandia. Jeżeli myślicie, że na Lidze Mistrzów i na Mistrzostwa Świata oraz Mistrzostwa Kontynentalne się skończy, no to jesteście w błędzie. Będziemy mogli oglądać jeszcze Puchar Kontynentalny oraz Igrzyska Olimpijskie, no oczywiście tylko piłka nożna. Jeżeli chodzi o Puchar Kontynentalny, to jest on inspiracją Pucharu Konfederacji. No i tak, w nim mogą występować szesnaście zespołów, po cztery zespoły max z każdych czterech federacji, a zaproszeni zostają gospodarz przyszłorocznych Mistrzostw Świata albo zwycięzca poprzedniej edycji Pucharu Kontynentalnego, ponieważ on e, będzie się rozgrywać co dwa lata, jakby tak w przerwie pomiędzy Mistrzostwami Świata a Mistrzostwami Kontynentalnymi. Cztery najlepsze drużyny poprzednich Mistrzostw Świata, cztery najlepsze drużyny poprzedniej edycji Pucharu. E, no i tutaj nikt nie zostaje zaproszony, ponieważ Puchar Kontynentalny także będzie rozgrywany pierwszy raz. No i najlepsze drużyny poprzednich Mistrzostw Kontynentalnych. Warto też wspomnieć, że cały ten Puchar Kontynentalny jest rozgrywany jakby w formie tej drabinki, nie wiem jak to nazwać, no gdzieś tam się wam powinno wyświetlać. I mamy drabinkę wygranych i drabinkę przegranych, czyli jeżeli ktoś przegra pierwsze spotkanie, to nadal jeszcze ma szansę wygrać cały Puchar Kontynentalny. No a jeżeli chodzi o Igrzyska Olimpijskie, to także jest szesnaście zespołów i także po cztery zespoły z każdej federacji repre- ją reprezentują, z tą różnicą, że o kwalifikację na Igrzyska Olimpijskie decyduje aktualny, aktualny ranking. No i zasad organizacyjnych w każdej grupie e, każdy zespół musi być z każdej federacji, czyli może się złożyć tak, że po prostu najlepsze drużyny z każdej federacji będą w jednej grupie i to będzie na pewno bardzo ciekawe. No i podobny limit tak jak w prawdziwych Igrzyskach Olimpijskich, ale tutaj e, limit wieku wszystkich zawodników to jest dwadzieścia trzy lata, to znaczy nie wszystkich, bo jeden zawodnik e, może być po prostu starszy. Będąc jeszcze w temacie rozgrywek, chciałbym wam przedstawić kalendarium na kilka najbliższych sezonów. Najważniejszy w tym momencie jest oczywiście sezon dwa tysiące dziewiętnasty, gdzie gdzie będziemy mogli obserwować takie rozgrywki jak Liga Mistrzów, Puchar Narodów oraz Igrzyska Olimpijskie, a przyszły sezon to tylko Liga Mistrzów oraz Mistrzostwa Świata. Pamiętajcie, że w latach, gdzie są mistrzostwa kontynentalne, to tak naprawdę na to składają się aż cztery turnieje, więc w tym okresie na kanale na pewno będzie bardzo ciekawie. Najbliższy taki sezon to będzie dwa tysiące dwudziesty drugi, czyli jakby za trzy sezony. Skoro już omówiliśmy sobie wszystkie rozgrywki, to warto byłoby się zainteresować piłkarzami, które, którzy w tych rozgrywkach będą występować, no i przedstawię wam siedemdziesięciu tych najważniejszych, czyli po dziesięciu na każdą pozycję. Najlepiej ocenionym bramkarzem jest Matthew, dziewięćdziesiąt cztery overalla, wiek dwadzieścia trzy, no i na co dzień gra w Manchesterze United. Potem mamy Adashinę z Nigerii z Olympique Lyon, Tijanę z Republiki Zielonego Przylądka. Tak się akurat złożyło, że mają znakomitego bramkarza. Występuje na co dzień w F C Basel. Potem Juszczyk, Polska, Legia Warszawa, Eizaguirre, Hiszpania, F C Barcelona, Woodman, Anglia, Dynamo Zagrzeb, Grant, Jamajka, Lech Poznań, Galekowicz z Australii, Walencja, Lumpuj, Kuba, Betis Sevilla oraz Marchioni, Włochy, Real Madryt. Najlepiej ocenionym obrońcą w wymyślonej piłce jest Saname, dziewięćdziesiąt jeden overalla z Kuby, Olympique Lyon, potem Jaraldo, Antigua i Barbuda, ale spokojnie, jeżeli z jakiegoś egzotycznego piłkarza zobaczycie jakiegoś naprawdę dobrego zawodnika, to całkiem możliwe, że on jest jako jedyny z tego kraju. E, na przykład takim dobrym przykładem może być, no, Mohamed Salah z Egiptu. No Salah jest w topce e, prawoskrzydłowych na pewno na świecie, a Egipt jakby nie ma za dużo dobrych piłkarzy. Potem Solanina, Solanilla z Panamy z Olympique Lyon, Tasaka Japonia, F C Barcelona, Khalil Zjednoczone Emiraty Arabskie, Mariehamn Finlandia, Noborizato Japonia, A C Milan, Jędraszek ze Słowacji, Legia Warszawa, Dunk Anglia, Manchester United, Hu Gwon z Korei, Victoria Pilsen oraz Barclay U S A, Liverpool. Najlepiej ocenionym środkowym pomocnikiem jest Hornby z Anglii z Manchester United, potem Silero dziewięćdziesiąt jeden Hiszpania, F C Barcelona, Ricketts Jamajka, Olympique Lyon, Capote Kuba, Valencia, Pawelec Polska, Lech Poznań. Pawelec ma tak wielki overall, a ma tylko dwadzieścia jeden lat. No to jest naprawdę wielki talent na skalę światową, no i za kilka sezonów na pewno zobaczymy go w jakimś naprawdę topowym klubie. Okej, lecimy dalej. Kechicha, Francja, P S G, Olufemi, Nigera, Slovan Bratysława, Young, Korea, Wisła Kraków, Kamas, Maroko, Inter Mediolan oraz Caseda, Peru, A C Milan. Najlepiej ocenionym lewym pomocnikiem jest Kaita z Nigerii, e, gracz Manchester United, potem Rengifo z Peru, Sparta Praga, Brienza, Włochy, A C Milan, Rischle, Ukraina, F C Barcelona, e, Sadilek, Czechy, Victoria Pilznia, Gialenza, Włochy, Lech Poznań, Trimmer, Anglia, Manchester City, Shimoda, Japonia, Inter Mediolan oraz dwóch Chorwatów, Jambor, Dinamo Zagrzeb oraz Matrinowicz, Liverpool.
No i przechodzimy na prawą pomoc, gdzie naprawdę jest najciekawiej, a mianowicie ex aequo najlepszymi prawymi pomocnikami jest Tarkinen z Finlandii, F C Basel oraz Lepile, Francja Olympique Lyon, potem Arga Kuba P S G, Zaher U S A Manchester United, Jaslam Zjednoczone Emiraty Arabskie F C Barcelona. Tutaj ciekawostka, że w poprzednim sezonie grał w Realu Madryt, Chinchilla Kostaryka Lech Poznań, Piechocki Francja Sparta Praga, Tahar Algieria Dinamo Zagrzeb, Carlinhos Brazylia Manchester City oraz Pascual Hiszpania Atletico Madryt. No jeżeli chodzi o napastników, najlepszym napastnikiem jest zawodnik Legii Warszawa Ninal ze Słowacji, potem Sommer z Szwajcaria A C Milan, Mikael Nigeria Slovan Bratysława, Williams Jamajka F C Barcelona, Brosque Australia F C Basel, Benjamin Antigua i Barbuda Manchester United, Endo Japonia Liverpool, Moufi Maroko Olympique Lyon, Aranzubia Hiszpania Sparta Praga oraz Amaya Kolumbia Juventus. Jeszcze na koniec mam dla Was bardzo ciekawą informację, a mianowicie to, że w opisie macie link do plików z Excela, czyli będziecie mieć dostęp do, nie wiem, rankingów, do, do wszystkich klubów oraz do wszystkich zawodników w bazie. Będziecie sobie mogli tam poprzeglądać i zobaczyć dokładnie, z czym to się je. Jeżeli chodzi o piłkarzy, jeżeli będziecie to, jeżeli będziecie to właśnie przeglądać, jeżeli chodzi o bramkarzy, to nie zdziwcie się, że osiemdziesiąt pięć procent jak nie więcej piłkarzy to są nazwy typu C sześćdziesiąt dziewięć czy A dwieście dwadzieścia osiem. Można powiedzieć, że to są swego rodzaju numery I D wszystkich piłkarzy, bo jakby nie ukrywajmy, pisanie siedmiu tysięcy nazwisk naraz do zawodnika, którego i tak prawdopodobnie nie zobaczymy, bo się nie rozwinie do takiego poziomu, no byłoby po prostu głupie i utrudnianiem sobie życia jednocześnie. Piszę nazwiska w momencie, kiedy piłkarz bierze udział w jakimkolwiek turnieju i nawet jeżeli będzie po prostu juniorem. Wspominałem wcześniej o rozwoju piłkarzy, a mianowicie mam swój algo-, algorytm, na podstawie którego wszystkim piłkarzom daję formę. Forma jest oceniona od zera do sześciu, gdzie forma zero to jest taka jakby no fatalna wręcz, najgorsza jaka może być, albo po prostu piłkarz załóżmy, że odniósł jakąś kontuzję, a sześć to jest po prostu forma wspaniała. Dobrym przykładem form, formy sześć, e, może być na przykład Salah z poprzedniego sezonu. Nie tylko forma decyduje o tym, jak bardzo zawodnik się rozwinie albo spadnie mu overall, e, ale także wiek. Aby to dobrze oszacować, posługuję się tak zwaną tabelką rozwoju, ale nie tylko nią. Mam także wypisane limity overalla, opisujące, o ile maksymalnie zawodnik może się rozwinąć. Wcześniej takowych limitów nie miałem, więc aktualnie jest naprawdę wielu zawodników wysoko ocenionych, co zresztą pewno wcześniej widzieliście. Kończąc ten odcinek, chciałem odpowiedzieć na pytanie, które może po prostu dręczyć niektórych z was, z was, a mianowicie Po co ja to w ogóle robię? Odpowiedź jest prosta, bo lubię, bo mnie to odpręża, bo mnie to jara i można powiedzieć, że to jest tego swe-, że to jest swego rodzaju moje hobby. Zawsze byłem człowiekiem, który lubi robić swoje rzeczy, no i tak jest też tym razem. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Pamiętajcie, że jeżeli zdecy-, zdecydujecie się już zostawić subskrypcję, nie zapomnijcie zostawić tego dzwoneczka, like, y, też by się bardzo przydał, jeżeli chodzi o zasięgi oraz <clears throat> oj, przepraszam, oraz także wbijcie do grupy facebookowej Wymyślonej Piłki. Także chciałem podziękować wszystkim osobom, które zasubowały mnie przed wrzuceniem pierwszego odcinka. Dzięki wszystkim za wsparcie oraz naprawdę duży kredyt zaufania. No ale cóż, do następnego odcinka. Następny odcinek to będzie prezentacja zespołów Ligi Mistrzów sezonu dwa tysiące dziewiętnaście. Powinien się za niedługo pojawić, bo to w sumie dużej filozofii nie mam, wszystkie grafiki mam już zrobione, więc cóż, trzymajcie się, do zobaczenia, cześć i pa!